Witajcie, dzisiaj mamy 9 marca, dzisiaj mamy 2 stopnie i dzisiaj chcę Wam pokazać, jak siać aksamitki. Aksamitki to kwiaty bardzo proste w uprawie. Możecie się cofnąć też do filmików z lata, gdzie Wam pokazywałem, ile mam tych aksamitek, bo naprawdę to są mało wymagające kwiaty. Oj, tu mi się za gęsto, słuchajcie, trochę posiało. O kurczę, muszę to... No, czasami się zdarza, że trochę za gęsto posiejemy. I no myślę, że tu już mi się więcej nie zmieści. Teraz zasypuję je ziemią około 1 centymetra. I takie aksamitki powinny wzejść po około tygodniu. Nie więcej, bo aksamitki bardzo szybko kiełkują. Aksamitki możemy wysiewać od końcówki lutego do końca maja. I słuchajcie, możecie sobie zrobić rozsady tych aksamitek, albo kupić gotowe sadzonki, albo po prostu w połowie maja wysiać je do gruntu. Ja wolę sobie zrobić sadzonki, dlatego że w połowie maja już one powolu zaczynają kwitnąć, te sadzonki. No dobrze, dzisiaj Wam pokazałem, jak siać aksamitki. Takie aksamitki przechowujemy w ciepłym pomieszczeniu, oczywiście podlewamy. Jeszcze dopowiem, że to jest ziemia uniwersalna. Przepraszam, ziemia do wysiewu nasion. I od na przyszłego filmiku będę już Wam pokazywać filmiki z ogródka, więc wszystko będziecie mieć na moim kanale. Myślę, że Wam się podobało. Subskrybujcie mój kanał, dodawajcie łapki w górę, piszcie komentarze i oczywiście Wam za wszystko dziękuję. No to pa!